Cześć wszystkim, witam was z Heleną, która <laughs> drze ryjca, bo jest głodna, śmierdząca, w ogóle wszystko naraz. E, także weź może ty wstań do niej. E, zmień brudną pieluszkę, wyściskaj i nakarm na podłodze, albo najpierw nakarmię, bo <laughs> jest bardzo nieszczęśliwa. Apollo? Aha, dobra, bo jest dopiero szósta, dlatego jeszcze tutaj jest. No co? No, gdzie idziesz? No, czy ja ci kazałam iść do toalety, czy zająć się dzieckiem? Aż Apollo sobie poszedł, bo stwierdził, że nie zniesie tego. Oh my god, Shelby ma dziecko w imieniu Cullen. Cullen? Jak Edward Cullen? <laughs> Spoko. No, proszę bardzo, buteleczka jest. Co prawda Helena jest totalnie na maksa zmęczona. No ale... No nie, o Jezu, nie ty. Helcia, idź na nocnik jeszcze i zaraz będziesz z powrotem w łóżeczku, no. Jeśli twoja matka sobie poradzi z tym zadaniem. No jak skończysz korzystać, to idź tam. No i już idzie mama. No, miałaś się wsadzić. Czemu oni się mnie w ogóle nie słuchają? No, dziękuję. O matko. E, ogólnie chciałabym, żeby oni się dzisiaj postarali o dziecko. Jeszcze kolejne. Także zostaw tą grę. Chodźcie tutaj oboje. On chyba dzisiaj ma też koncert, tak mi się wydaje, co nie? Zobaczmy. Um, dzisiaj mamy niedzielę, tak, o osiemnastej. Dobra. Ej! Ha? <gasps> Jakim relacja spadła? Kiedy? Czy to przez to, że on miał tą beznadziejną reputację? <gasps> Ej, to ja w ogóle nie zatrybiłam tego. No to weź trochę z nim zagadaj. O my god. No ona by mogła się z nami rozwieść pewnie, że taka słaba relacja. No masakra. Ja tu mi dziecko chcę robić, a tutaj co? Okej, jest... Ups, nie trenuj jej. Żartowałam niechcący. <laughs> Przeproś ją. Opowiedz jej historię. No nie trenuj jej, żartowałam, no niechcący. Zostaw to. No przestańcie, nie trenujcie się, no.
Chyba że starając się o dziecko. <laughs> To jest jedyny trening, który uznaję. No dobra, spróbujcie, postaraj się o dziecko. No zobaczymy, czy będzie chciała pomimo tego nis-, tej niskiej relacji. Ale dosłownie nie zauważyłam, że im tak ta relacja spadła. Ale to chyba musiało być właśnie przez te plotki. Ona lepszą ma relację z byłym mężem niż z nim. No super. No tylko nie blokujcie się, tylko idźcie do uchu, no. Trzeba też e, Helenę wyciągnąć z łóżeczka. No, co robisz, Cecylia? No i gdzie melodyjka? No nie wierzę w to. Ech, no dobra. W takim razie skorzystaj i pod prysznic. A ty weź zaatakuj pazurem, wyściskaj. Trochę po prostu spędź z nią czasu. Dobra, a ty możesz jechać w sumie tam, gdzie jest ten koncert dzisiejszy, tutaj. O nie, chyba się trochę spóźnimy na ten koncert. Ono chyba o osiemnastej się miał zacząć. Dobra, zdążyliśmy. Przygotuj scenę. Co to tutaj? Stop, co to jest? Sól, sól uwięziony w smole. Ha? Co to jest? Ha, to jest w ogóle książka jakaś. Czyli jest tu jakaś osoba znowu zatopiona po prostu w podłodze. Jakby dzieje się to już notorycznie w tym mieście. Więc to chyba powoli znak, że musimy się stąd zabierać, z tego miasta. Co to jest? Robię to od urodzenia. O, masz wrodzony talent, jak słodko. Opowiedz im dowcip na start, a potem wykonaj piosenkę z gitarą, proszę bardzo. Wow, let's go! O, powinien też mieć awans. To będzie na ósmym poziomie już. W ogóle tak w sumie miałam na to zerknąć, bo ja chciałam mu tu wykupić taką cechę związaną właśnie z występami, tylko... Bo to jest jedna, ale czy jest więcej? To było celowe. Zmień potknięcie w dobrze zaplanowany krok, a złamanie głosu w zaśpiew operowy. Widowna, widownia ma mniejsze szanse na zauważenie wszelkich błędów, jakie możesz popełnić występując na scenie. Nie wiem, na ile to już jest nam potrzebne na takim wysokim poziomie, ale myślę, że to by też mogło być spoko. Ale chcę jeszcze zobaczyć w sumie, e, czy nie ma czegoś innego. Nie, no nic więcej nie ma. Dobra, no to kupmy mu tą cechę, jakby ma to sens, żeby taką cechę posiadał. Tej piosenki akurat nie lubię, powiem wam. Co się dzieje?
Pani paparazzi umiera. No super. <laughs> Nie opłakuj jej, no starczy... Jeszcze się sikała chyba przed śmiercią. Starczy nam pod domem wiecznie, a ty będziesz ją opłakiwać. Aha, ty jesteś zmęczona, dobra. Dobra, rób co chcesz, ja muszę wracać do Elvisa. Nie obchodzi mnie to, że ona umarła. Sterczy przed naszym domem wiecznie. No jeszcze muzyka kosiarza nam tutaj. Okej, koniec występu. To był naprawdę dobry koncert. No dzięki. Yy, czy tutaj ten... A tu jest Hunter. Uuu. Zrób od razu <laughs> kolejne przesłuchanie w takim razie może. Czemu wszyscy już sobie idą? Cześć Hunter, wiem, że przed chwilą wystąpiłam, ale mogę jeszcze raz? A zrób sobie zdjęcie może. Głupie. A nie, zrób zdjęcie głupie. What? Nie spełniam. Przed chwilą tu wystąpiłam, jak nie spełniam? Ha? Się nie znacie. <laughs> Ej, no już powinnam awans dostać. Chodźcie tutaj do mnie. Ojej, mamy awans. Piosen... U, jesteśmy gwiazdą. Czy to nie jest wspaniale otrzymywać zaproszenie do wykonania występu zamiast błagać o taką możliwość? Okej, czyli będziemy dostawać sami zaproszenia.
X boom ways in the fluff tree Hayes fi benny wex sola tila di non
A mogę, co to za piosenka? Ej, brzmi jak jakaś prawdziwa piosenka.
Um V E O X boomer.
Yy, dobra, skorzystaj sobie z nocniczka. A weź wstań na chwilkę. Właściwie Elvis może też już wracać do domu, bo jesteś zmęczony. A chciałam, żebyście znowu jeszcze łuchu zrobili. Okej, tak patrzę, czy ten nagrobek zniknął, ale chyba nie ma tu tego nagrobka. W ogóle Elvis, czemu ty tym samochodem pojechałeś różowym? Tym miałeś jeździć po mieście. Ja ci tutaj taką furę strzeliłam, a ty co? Ej, no i to chyba nie działa ten domofon, ja chyba coś źle zrobiłam. Może... <gasps> Oh my god, Dalia umarła, a Lil już tu sobie jakąś małolatę znalazł? Jak tak można? Ustal właściciela. To jest twój samochód, nie tamten. Dobra, ym... Zjadłaś, zjadłaś. To chodź tu do niego chwilę, pocałuj go. Może tym razem pod prysznicem postarajcie się o dziecko. Może tam będziecie mieć więcej szczęścia. Czy jesteście zmęczeni? W sensie on jest. Też nie wiem, czy się zatrybi. No nie, no ten gnom tu wlazł im pod prysznic. Naprawdę, no te gnomy to mnie irytują. No czy ty idziesz do niego? Idziesz, dobra.
Jej! Udało się, dobra. To pana zapraszam do spania. No i usłyszymy się jutro rano. Okidoki. Y, tutaj... Ym, Boże, Cecylia poszła już do pracy. Ty masz dzisiaj jakiś kolejny... Tak, masz występ i to w tym takim prywatnym miejscu. Więc w sumie też będziemy musieli wezwać nianię. O my god, stop! Hekt-, ups, Hektor tutaj sobie gra. O! Hektor. O! Wiecie, dobrze, że mu stworzyłam takie miejsce, tutaj nawet za grobu. I w sumie grób ma tutaj obok. Może mogłam im w sumie zrobić jakieś tutaj, e, groby tutaj w środku, żeby mogli sobie w tym studiu <laughs> nagraniowym być. O, już wrócił do grobu. E, okej, także ty się tu sobie zjedz. W sumie możesz od razu zadzwonić po tą nianię. E, usługi, zadzwoń po usługi. Opiekunka. I możesz jeszcze wziąć w sumie prysznic szybko. Okej, jakiś możesz wywiad przeprowadzić, czemu by nie? Myślę, że wywiady akurat pasują do Cecylii. Okej, no nie, nie ćwicz, tylko możesz tutaj już przyjść. Chociaż wiecie co, może powinniśmy znowu porobić jakieś te przesłuchania. E, także jedź sobie na przesłuchania tu po kolei. No tutaj nam nie dał wczoraj, więc nie jedźmy tu drugi raz. A potem... Aha, tutaj jeszcze. Ciekawe, czy tutaj już... Ale tu nie możemy przesłuchania. O my god! My limuzyną jedziemy! <gasps> What? No faktycznie już jest gwiazdą. Czy takiego przesłuchania dalej wyglądają w ten sposób? Ja nie wiem. Okej. <laughs> Okay. Jak to jest w ogóle tupta? Okej, dzięki, dzięki. Ogólnie ten lokal jest trochę pusty. A zamów sobie soka, co? A ta biedna Rzęcha musi jeździć do pracy. Ogólnie no nie musi, ma... Ym... Gdzie jest ta biuro, baza wojskowa? Nie musi jechać rzęchem, bo powiedzmy, że mają różne samochody. O, tu jest, dobra, to idź sobie od razu to ogarnąć, a potem do domu. Eee, okej.
To idź, no występuj dla napiwków może? No ja jeszcze ją wsadził w te krzesełko. Pewnie jej nie wyjmie stamtąd jak zje. Oczywiście, bo już jego robota jest zakończona. Weź ją podnieść. O, podnieś ją raz, dwa i połóż tu. Idź spać. A już twoje dziecko się musi <laughs> zająć same sobą. Bo jesteś padnięta. Co ty byś chciał? Obejrzeć mecz na stadionie. Dobra. Czas na występ. Już prawie mamy te pięćset milionów w napiwkach. No chodźcie tutaj oglądać mój występ. Czemu was tak mało? Powiedz sprośny dowcip. I na początek zagraj na gitarce. Uuu, mamy jakąś nową opcję. Całus dla tłumu.
Sombra, Sombra, Shabro.
Ja zrobił ten... O, jakąś mamy nową piosenkę też. Czy zrobił ten cały... Nie ma gadania, proszę oglądać mój występ. Co to za piosenka, w której on w ogóle nie śpiewa? A teraz zrobił całus, wow. <laughs> Co to za choreografia? Co to za piosenka? <laughs> Wow. Wow, chórki ma nawet. Wow. No, nieźle to się rozwija. Ale tylko ta jedna nam doszła. Jej, koniec występu. Widownia była tą zachwycona, tylko ty wiesz, że można było dać siebie więcej? E, tam jakie dać siebie więcej? Dobra, wykorzystaj może to, że... Ym... Ej. A dobra, chciałam powiedzieć, że ona jest znowu w ciąży, ale to chyba jest po prostu jej strój. Bo to jest żona Shelby'ego. Ej, oh my god. Swing web. On trochę wygląda jak ten aktor, co grał e, młodego księcia Karola w serialu The Crown. <laughs> Ten totalnie podobny jest. A tu mamy kolejną jakąś turystkę, tu mamy jakąś kolejną osobę w podłodze. Także fajnie, fajnie. <laughs> E, dobra, wykorzystaj to, że tutaj są ludzie i występuj dla napiwków. A my się przeniesiemy do domu, bo tu nasze, nasza Helena cierpi katusze. Zmieni jej brudną pieluszkę.
Oh, Gabra.
I chciałaby się połaskotać, no dobrze. Gdzie tu są łaskotki? Tu.
Eva Green.
O, i wyściskać by się też chciała.
Tagi Noble.
Jej. No, jeszcze pogawędzić, no trudno, to już innym razem. O, Shelby dostał awans, super. Weź może spróbuj coś przyrządzić takiego na kolację. Ty nie umiesz za bardzo gotować, więc zrób surówkę. Wow, ile my mamy w ogóle pieniędzy? czternaście tysięcy? Okej. Okay. <laughs> Oni ciągle chcą tu jacuzzi. Chociaż w sumie fajnie by było też zrobić jakiś plac zabaw dla dzieci. Oh my gosh, jacuzzi są takie drogie? Nie ma żadnego... A dobra, to są chyba tańsze jakieś. Ale i tak pięć tysięcy kosztuje jacuzzi. W sumie może zamiast tego basenu po prostu zrobię jacuzzi? No, chyba tak. W sumie, no nie korzystali z tego basenu. Mm. Myślę, że taką klasyczną białą dajemy, pasuje. Tylko zróbmy sobie też takie płyteczki. W sumie fajnie by było też jakieś światełka może tutaj takie dać, zewnętrzne. A no, może nie takie jakieś latarnie. O, to w sumie nawet pasuje. Że na dwór. Chociaż co to jest? Jakaś linka tu jest przypięta u góry? Co to jest? Tak wygląda. U, to w sumie może lepiej. Że takie na dworzu światełko. Może nie do końca pasuje w stylu takim nowoczesnym, ale... Ale dobra. No i tutaj chyba po prostu zrobimy potem dzieciakom właśnie jakiś taki, taki plac zabaw. W sumie oboje chcecie sobie skoczyć do jacuzzi. To może... Wejdź. I ty też wejdź. U, tu można ustalić kolor świateł? I co, kiedy to się ustawi? Czy to muszą wejść do środka, żeby się zmieniło? Uuu, okej, musieli wejść do środka. Ej, jaki on ma strój kąpielowy? Ja mu takiego nie ustawiałam. No nie wychodź! Wejdź do środka. To ona też jest ubrana! Oh my god. Co im się z ubraniami <laughs> stało? E, a możesz tak usiąść koło niej? Zmień miejsce. O, weź. <laughs> Ta jej mina. Czekajcie, muszę aż to uwiecznić. Dobra, możemy też chyba spełnić po prostu e, marzenie um, Elvisa, który ciągle miał jakieś pragnienia z wanną.
Abida.
Ba-weeb.
E, także pocałuj, a potem proszę bardzo Barabara.
Kiwibi.
O my g! Wow! Te bąbelki to trochę mi się kojarzą z dobrą wróżką ze Shreka. Te bańki. W ogóle jaka melodyjka, what? No dobra, cieszę się, że jesteście szczęśliwi, a teraz do snu, bo już jest druga w nocy. Nasze dziecko dalej nie śpi, bo ma tak zepsuty sen. Zaprosić kogoś do wanny. Mam nadzieję, że swojego męża. Wow, mamy ciążę! Uhu! I chciałabym mieć tym razem córkę. No dobra, zobaczymy. A czy Elvis ma jakieś pragnienia? Nie ma. Okej. <laughs> Dobrze wiedzieć. Okej, już mamy kolejny dzionek. Cecylia sobie czyta tą książkę taką o ciąży. Prawda, to nie jej pierwsza ciąża, ale <laughs> co tam? E, Helena sobie tutaj się bawi. I teraz tak, o której mamy występ dzisiaj? O szesnastej trzydzieści, ohoho, wcześnie. Dobra, to w sumie możesz tam już może jechać po prostu. Powiem wam, że trochę się nie mogę doczekać naszej przeprowadzki do kolejnego miasta. Mam wrażenie, że to jakby... A gdzie nasz sprzątacz? Nie mówcie, że nasz sprzątacz już nie żyje też. Dzisiaj mamy sprzątaczkę. Ehm, co ja mówiłam? <laughs> Nie pamiętam. Co ty robisz? Oskarż o bycie primadonną, oczywiście, no. To na pewno ci pomoże w życiu. A co tu się dzieje? Weź, wychilluj, wychilluj. Aha, że właśnie nie mogę się doczekać, aż się przeprowadzimy do nowego miasta. Mam wrażenie, że to miasto już jest pełne staruszków, takie wymarłe. Co chwila wszyscy umierają. Także... Okej, no właśnie jakaś kolejna staruszka tutaj podrywa Elvisa. Co ty byś chciała, żeby ojciec przeczytał książkę o ciąży? O, i byś chciała się Helcią zająć, no to... Helcia, zostaw to. Jej! Osiągnęła wszystko, bawiąc się tym pudełkiem z klockami. No weź wstań. A on w ogóle mu się pojawiło pragnienie, że chce mieć syna, także... W sumie on jest niby gwiazdą, a patrzcie, dalej musi występować dla napiwków. To coś tu historia się kupy nie trzyma. Dobra. Y, chwila, czy możesz Helcie wrzucić zamiast bujać się <coughs> na fotelu, to weź ją wrzuć do łóżeczka. Aha, wiem, na dół w ogóle wyniosłaś.
Dobra. Czy tam ktoś znowu umarł? Jakby uwielbiam to. Masz jeszcze jedną książkę o ciąży, także możesz sobie poczytać. A my wracamy do Elvisa. No oczywiście, że ktoś tu umarł. Jakby mam wrażenie, że w każdym odcinku ostatnio to co chwila ktoś tutaj umiera. W tle po prostu.
Odate.
Ej, w ogóle wszyscy przestali nas oglądać przez to. Przez tą śmierć. Jedna osoba nas ogląda. To był świetny występ. Okej. No dobrze wiedzieć. To możesz może jeszcze występować do napiwków? Gdzie ty idziesz występować do tych napiwków? Przepraszam bardzo. Stój. Podejdź tu. Co ty robisz, chłopie? Piosenkarz, występuj dla napiwków. Weź może tą Helenę wyciągnij już z tego kojca, bo ona znowu całą noc będzie nie spała. No już zaraz niedługo spełnimy jego pragnienie życiowe. Za ile on ma urodziny? Za dwa dni. No to raczej przed jego wkroczeniem w dorosłość nie zdążymy tego wypełnić, ale dosyć szybko to idzie. Więc sobie tak myślę, że właśnie może po prostu w momencie, kiedy on spełni to swoje pragnienie życiowe, to się przeprowadzimy do nowego miasta.
Whips and flabby
I może uda się dzisiaj wbić jeszcze ten poziom.
Bendu Yabi.
Ale chyba już w ogóle nie mamy tych właśnie telegramów, chociaż niby tutaj się pojawia, że są. Dlaczego jesteś zmęczony? A, od występowania dla napiwków. O, i faktycznie nie może występować. Próbował ją podrywać i ona jest niezadowolona. O, Elvis, miałeś być takim po- podrywaczem i powiem ci, że totalnie ci to nie wyszło. <laughs> Także... No co zrobić? Dobra, włóż swoją córkę może do kołyski. Bo już jest zmęczona. No gdzie leziesz, no? Już naprawdę. Podejdźcie oboje tu, zostaw to. Już nie zejdzie ona po schodach, to nie The Sims cztery. <laughs> Jakoś tyle razy się cały czas teraz ta Cecylia zajmowała i nie było z tym problemu. Radziła sobie z tym. No gdzie leziesz? No tu masz ją podnieść. Rozumiem, że te pokoje są takie tutaj dosyć wąskie, ale no... Elvis, no. O, dziękuję. Dobra, włóżyłem do końca. I do spania wszystkich zapraszam. No dobra, tutaj sobie zakończymy tą część. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!